Rozgrzewamy obszar pod piersiami trzy razy pod jedną, trzy razy pod drugą i lecimy na węzły chłonne pachowe po trzy razy i masujemy mięsień piersiowy. Parę kółek i robimy nożyce na obojczyku po trzy razy, jedna i druga strona. Węzły podżuchwowe. Lecimy punktowo. Trzy przejścia. Zatrzymaj się na kącie żuchwy i lecimy nożyce przy uszach. Szybkim ruchem rozgrzewamy węzły przy i zausznicze i lecimy z wyciągnięciem platyzmy. Stabilizacja na mostku w centralnej części i do góry. Wyciągamy. Czujemy rozciągnięcie. I tak samo z boku. Na obojczyku stabilizacja i w drugą stronę wyciągamy głowę do góry. Po trzy razy każda strona. Broda do mostka i obciążamy tył głowy i do dołu. Oddychamy. Rozciągamy tył szyi podpotyliczny. Oddaj. Złap całość włosów i ciągniemy włosy do góry, a my lekko możemy całą głowę skierować w dół. Oddychamy. Na początku może to być bolesne. Regulujemy się oddechem. Około minuty. Wyciągamy uszy centralnie, czyli łapiemy w centralnej części w środku i odciągamy w bok. Trzymamy. Możesz wykonywać mikrokółeczka. Jeśli to jest bardzo bolesne na początku, naprawdę ma być to delikatny ruch. Jeśli ślizgają Ci się ręce, wspomóż się chusteczkami i robimy to samo. Technika opukiwania, dosyć mocny ruch. Zaczynamy od linii dekoltu, pod obojczykami, szyja, boki, omijamy tarczycę i lecimy cała szyja. I centrum twarzy, skup się na żwaczu. Tam może boleć, otwieraj sobie buzię i luzuj mięsień. Mocnym ruchem opłukaj całe te, całą tę okolicę i lecimy od centrum pod kością jarzmową, od centrum na boki i góra. Opłukaj też cały skalp, kark i całą obręcz. Technika szczypania, mocny chwyt, skóra ma być zaczerwieniona i rozgrzana. I lecimy. Ten sam obszar, czyli dekolt.
Szyja, linia żuchwy i w górę. Cała twarz. Cała twarz ma być zaczerwieniona i rozgrzana. Jeśli Ci wygodniej, rób to najpierw jedną dłonią, później zmiana drugą lub e, równolegle dwiema. Daj znać, że ze mną jesteś i wykonałeś masaż. Buziaki.